Wszystkim! To znowu Blacky Minecraft Milsub! I na moim kanale pierwszy raz Stumble Guys. Jak będziecie słyszeć gdzieś tak w oddali moje ro- rodzeństwo, to przepraszam bardzo.
Dobra, dołączaj do grupy.
Więc no.
No dawaj, dołączaj do grupy.
Mam nadzieję, że film wam się spodoba.
Nie spodoba nam się.
<laughs> Więc no.
No dołącz do tej grupy.
Y-
Nie, bo to znowu spadnie.
więc no. <clears throat> Jeżeli wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i jeżeli chcecie, to subika wraz z dzwoneczkiem. Więc no.
Nie! Nie ma razem.
Anuluj. Dobra.
I teraz muszę stworzyć jeszcze raz grupę.
Grupa.
Czekaj. No i znowu muszę wyjść i wejść z gry.
Ym,
Tak to już było zrobione. Anastazjo.
no.
Czekaj.
Tak.
Opowiedz im e, swoją historię życiową. <laughs> Dobra, już tworzę.
Yy, więc tak, yy, przepraszam właśnie za moje rodzeństwo.
Jam jest e, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt,
Więc no.
trzydzieści dwa zero, trzydzieści dwa zero.
Więc no.
Dołączaj.
A
No dołącz.
no.
Dołączaj mnie do grupy. Dobra, gramy. Mm.
Dobra, zaczynamy. To ogólnie mój pierwszy raz, kiedy ogólnie grałam w Stumble Guys. I w pierwszej rundzie wcześniej no, nie zakwalifikowałam się, więc no. Trzymajcie kciuki, żeby tym razem mi się udało, bo wcześniej...
O, to to samo jak Santa. No to, to tak samo co Santa. Jestem w pierwszym rzędzie i to mi się podoba.
Dobra.
Aha, fajnie, już nie jestem. A, nie spadaj.
Ym, może uda się legendara wydropić kurkę,
Kiedyś na pewno.
albo no nie wiem. Nie wiem. Jakiegoś bardzo o, do, bardzo ogólnie dobrą skórkę niż rzadka.
Więc...
Zakwalifikuję się jako druga. Jako druga się zakwalifikowałam.
O nie!
Dawaj! Jeszcze kawałek!
W końcu... A, nie, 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 nie. Widzowie... Nie! Widzowie!
Było tak blisko.
Przed w ogóle nagrywaniem mm,
Ale byłaś bliżej chociaż, to jest coś tam.
mm, była ta sama mapa i też się nie zakwalifikowałam właśnie.
Będziesz mnie obserwować? A nie, dobra, okej, spoko.
Oj. O ja, zapomniałam. No i w naszym odcineczku potem w takim razie, skoro moje rodzeństwo jest obok i rozmawiam, więc powitajmy ją serdecznie.
A. <gasps> Spadłam. Dobra, zagraj, zagraj, zagraj sobie w inną rundę beze mnie w takim razie.
Powitajmy ym, Umbrę S S O.
Mm.
Przywitaj się, Umbra.
Nie. O Jezu.
No dobra, to lecimy bez Umbry.
No i... No kapuśniaki! Zrzucili mnie! Tak w ogóle można.
Trzy, dwa, jeden. Dobra, sobie.
Jako pierwsza się zakwalifikowałam.
Zapraszam serdecznie e, na e, kanał, jeżeli ktoś przepada za, a, jak ktoś lubi bardzo konie, to serdecznie zapraszam na kanał Umbra S S O.
O, tej rundy jeszcze nie miałam. Jezu, taką maki... O, zdążyło się już.
Więc no. Widzowie, zakwalifikujemy się!
Och, no. Dawaj, tylko dwie osoby są zakwalifikowane, więc może jeszcze dasz radę.
No.
O nie, ja się w tej rundzie wtedy nie zakwalifikowałam.
Dobra, widzowie!
No.
Widzowie! Tak, tak, mamy to! Widzowie! Ciekawe jak widać, że nieźle się starają.
Nie. A, walnęłam. Nie wiem, dlaczego powiedziałam au, ale dlaczegoś na pewno.
W końcu, widzowie,
Nie, nie, nie.
mamy to. Nie odpadliśmy.
Ja też to mam.
Jeżeli ktoś lubi i takie rzeczy, takie błędy chce wiedzieć, na przykład o Stab, Stumble Guys, to serdecznie zapraszam do mm, Przemka Best Game.
<gasps> Jej, wygrałam! O, to jest trochę trudne. To jest trochę trudne. Ale ja właśnie w to wygrałam.
Yy, bo no naprawdę dobre filmy, więc
Bo tak. Nie musisz tu cały czas skakać.
no.
Tylko na przeszkodach, które zaraz będą. O, nie miałam jeszcze tego.
Lecimy, widzowie. Tak sobie myślę, widzowie, że czemu by nie zrobić serii i, i w serii na kanale z Stumble Guys, więc no.
Niech to! Lepsiki. No i znowu to samo zrobiłam.
Okej.
Och, no. Proszę to sobie.
O, dobra.
Nie, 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 nie.
Widzowie, patrzcie.
Nie, tego się...
Chyba już drugą rundę się zakwalifikujemy. Sobie.
Nie, nie, nie! Uff. O nie, jeszcze dziesięć osób może się zakwalifikować.
Tak, widzowie, mamy drugą rundę. Już naprawdę nie, nie dużo osób zostało.
Nie, nie! Niech to! No halo! Aha, fajnie.
O!
Odpadłam.
Aha, to nieźle.
Musisz... Nie, musisz mieć...
E? Myślałam, że niby będzie błąd, że będę miała błąd czy coś. Nie, nie wiem. Wiem.
A, wyjdź.
O ja! Zbugowałam! Przeleciałam w ogóle przez ścianę, widzowie! Czajcie? Przez ścianę! Jaki bug! Widzowie.
To odbierz.
Dobra, lecimy. Niech mi
Okej. Okay.
rzadki znowu. Ah! I posaż teraz.
No ale zawsze to rzadki.
No dobra. Może jeszcze później spróbujemy.
Nie.
Co wiem?
Nie. A ci mówię, że nie.
Zmieniłam sobie skina teraz.
Jezu.
Zagramy ostatnią rundę.
Jezu. Zaginy metra.
Yy, I i skoń, i pierwszy odcinek pójdzie za nami.
No nie! Nie! Nie pójdzie. Jezu.
Błąd. Dobra. Um, w takim razie widzimy się, kiedy już
Hop, hop. No nie, głupie. Nie, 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 ze mną.
yy, yy,
Ma być ze mną. Dobra.
będę już, kiedy już Umbra kon...
Ale już skończyłam.
Kiedy, aha.
To czekaj, tylko stworzę grupę.
Widzowie. <laughs> Umbra tak szybko skończyła.
O nie, ty musisz stworzyć. Albo nie. E, czekaj, muszę wyjść i wejść. Znowu, bo mam coś niby z internetem, a niby nie.
Hmm.
Mm.
No.
To ty stwórz grupę w tym czasie, a ja dołączę.
<clears throat>
Nie! Anuluj! Anuluj! Anuluj!
Nie da się! Umbra! O, widzowie!
Musisz wyjść. No, wyjdź. Wyjdź z gry.
Dobra, widzowie, widzimy się kiedy, jak już ja y, będę chciała, będę przy wpisywaniu w ko kodu do grupy. Dobrze, widzowie, wpisujemy y, kod czterdzieści dwa,
Jezu, pies!
trzydzieści osiem, jeden.
trzydzieści osiem i jeden. No.
Wyrzucę cię teraz. Ty.
Mam nadzieję, widzowie, że odcineczek wam się spodoba.
To będzie nasza Sara, która nie wygra.
No i... Więc...
Co? A.
Sara James, czy jak ona się tam
No.
Sarah James.
nazywa?
Jak będziecie jeszcze słychać w...
Finał amerykański.
Jak będziecie jeszcze słychać
I
w
Dobra!
ludzie.
tle moją mamę, to przepraszam za nią, więc no.
O nie, to dla nas ta, ta runda nieszczęsna, znaczy Bleki. Ta runda nieszczęsna.
Dobra, lecimy sobie.
Dasz radę. Ja w ciebie wierzę.
Okej. Idziemy. Na razie jest całkiem dobrze,
U mnie też.
bo dwa razy się zakwalifikowaliśmy wtedy. W jednej z rundy.
Nie?
Jed...
Nie, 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 nie.
No.
Dlaczego sobie taką trasę wybrałam? O dobra, ja już się zakwalifikuję.
Trzeba wyczuć dobry moment.
Ja się zakwalifikuję.
No.
Przeszłam.
No, no. Dobra.
Nie przy...
No to nieźle. Widzowie.
To zrób osobną rundę beze mnie w takim razie, bo beze mnie ci lepiej idzie.
Masz to w nosku.
Dobry. Mm.
Odbierz.
Muszę się postarać.
Nie masz nie do.
Śpiewałem nabieżni, podnosząc ciężary.
Masz to dobry.
W kółko słuchałem tej piosenki.
O nie.
Dziś zapomnę o nerwach i będę się więcej ruszać.
Heh. No dobrze.
Dziewczyna z Teksasu da z siebie wszystko, co ma.
Spróbujemy z, y, za reklamę. Musimy poczekać i spróbujemy wydropić. Mam nadzieję, że jakiegoś bardzo dobrego niż rzadkie. Widzowie. Więc...
No.
Okej. Dobra. Dobra, widzowie. Lecimy.
Jako trzecia. Było blisko.
Niech to tak blisko było, widzowie!
Gdzie jestem?
No dobrze. To dziękuję bardzo za obejrzenie e, dzisiejszego odcinka.
Żegnamy. O, pro.
No i papatki do następnego!